Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Zgodnie z zapowiedziami meteorologów dziś rano do Norwegii dotarła ekstremalna pogoda. Wzdłuż norweskiego wybrzeża szaleje sztorm i z tego względu wiele połączeń promowych jest nieczynnych. W głębi lądu w niektórych miejscach jest również czerwony alarm, a wiele przejazdów górskich jest niedostępnych. Meteorolodzy apelują, aby niepotrzebnie nie wychodzić z domu i unikać dalszych podróży. Minionej doby padł rekord dobowy zakażeń koronawirusem. Zakaziło się nim dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia dwie osoby. Poprzedni rekord padł równo tydzień temu, czyli szóstego stycznia. Mimo tej poważnej i napiętej sytuacji miejsc w szpitalach nie brakuje, a norweskie społeczeństwo wyszczepione jest prawie w osiemdziesięciu procentach. A jeżeli jesteś osobą zaszczepioną i mieszkasz w Norwegii, ale z jakiegoś względu nie masz smartfonika, to gmina musi dostarczyć ci certyfikat covidowy w formie papierowej. Jedyny warunek to musisz o to poprosić, a wtedy sympatyczny pan listonosz uprzejmie doniesie ten certyfikat i wrzuci ci go do skrzynki. Swoją drogą zastanawiam się, kto w tych czasach poza osobami starszymi czy dealerami narkotykowymi oraz politykami, którzy boją się podsłuchów poprzez Pegasusa, nie ma smartfonika. Cały czternasty sezon norweskiej wersji Hotelu Paradise został usunięty z platformy streamingowej Viaplay, ponieważ zwycięzca tej edycji został skazany za gwałt na osobie nieletniej. dwudziestotrzylatek został skazany na cztery lata i pięć miesięcy więzienia oraz wypłatę stu siedemdziesięciu tysięcy koron odszkodowania. Proces rozpoczął się jeszcze zanim zdjęcia do programu, a jego wynik został ogłoszony już po tym, jak ten gwałciciel został zwycięzcą. Jednak z powodu naruszenia regulaminu programu nagroda nie została mu wypłacona. W Polsce natomiast twarzą jednej z gal M M A zostaje boss mafii pruszkowskiej skazany na wieloletnie wyroki. W galach innych i podobnych walczą również osoby z wyrokami. W telewizji jest nie lepiej i tam brylują na przykład burdelmany. Także standardów i telewizyjnych, i szerszych myślę również, moglibyśmy się w Polsce uczyć od Norwegów. Dwóch sympatycznych Norwegów z Egersund, ojciec i syn, wpadło na pomysł, że będą robili dżin z choinek. I jako że stali się lokalną sensacją, wielu z ich sąsiadów przynosi im już swoje rozebrane bożonarodzeniowe drzewka z nadzieją, że to właśnie z ich choinek powstanie ta sympatyczna nalewka. Z renifery skubią trawkę, Mikołaj pakuje prezenty, a ja już nie mogę doczekać się tej bożonarodzeniowo-alkoholowo-choinkowej atmosfery. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.